Wyszliśmy z budynku Capitol, a zostaliśmy wyprowadzeni jednym wyjściem. Okazuje się, że ulice dookoła Capitolu są zamknięte. Chciałem się przejść do Sądu Najwyższego, do budynku Sądu Najwyższego. Okazuje się, że ulica tam prowadząca jest zamknięta. Zostałem poinformowany, że przez policję. Zapytałem się policjanta, co się dzieje. On powiedział, że something is going on. Czyli dostałem taką bardzo enigmatyczną odpowiedź, ale wszystko jest pozamykane. Sprawdziłem dzisiaj harmonogram jazdy Joe Bidena i okazuje się, że jest dzisiaj w mieście. Ma tam jakieś funkcje, coś tam do zrobienia. Kto wie, może napotkamy samego Sleepy Joe. No teraz musimy zobaczyć, jak my w ogóle stąd wyjdziemy.
All right, go down to 4th Street. On the one way across. You're not gonna be able to cut back down, but man, I'll have to ask you to stay on this side. See the cones.
Hey, I have a question.
What's up, man?
If I turn around, can I go for the National Mall over there?
Yeah, you can go down that way. It's just First Street right here.
Yeah. First Street right there.
Yeah.
Thanks a lot.
You're welcome.